Siemanko, witam. Kto ma piec na ekogroszek, wie, jaką zmorą jest yy, mokry ekogroszek, korozja w podajniku, znaczy się w podajniku, w zbiorniku z węglem. Tak sobie wygląda zbiorniczek po sześciu latach. Celowo tam włożyłem żarówkę, zasłoniłem te wszystkie wyloty, gdzie zsypywał się węgiel. Na pewno tych y, dziurek jest więcej, ale ja tego już nie odbijałem, tej rdzy. Zaraz Wam pokażę dlaczego. To jest ten zbiorniczek, co Wam pokazywałem. Jak ładnie światełko świeciło. Nawet teraz widać. Dosłownie sześć lat. sześć lat i tak wygląda dwójka blacha zjedzona przez korozję. W tej chwili zbudowałem nowy zbiornik. Jest pomalowany epoksydem, oczywiście Master Bondem. Na to jest rzucony Predator. I teraz sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać chociażby po roku. Zbiornik, każdy powie, co to za zbiornik, jak jest odkryty. Celowo go zrobiłem tak. Będzie on z dwóch części łączony. Góra będzie dołożona. Ma tutaj specjalnie wspawany płaskownik. Jedno w drugie jest wstawiane. Później tu będzie od środka masą uszczelniającą zrobione. No, na pewno tą samą masą, którą stosuję na samochody. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w przypadku takich, takich kwasów i tak dalej, i tak dalej. Góra, góra została od starego podajnika, bo to akurat nie było zardzewiałe, więc to zaadoptowałem z tego starego, a to całe musiałem zrobić nowe. Więc taki, taki mały teścik. Mały teścik Predatora i Master Bond Aluminium. A przy okazji tu się robi kolejny teścik.
O, tak w międzyczasie jakąś bramkę sobie pospawałem jedną, teraz robię drugą. Chwila przerwy, chwila odpoczynku od tych samochodów, bo, bo leciutko mnie to wykończyło. Znaczy się mnie to wykończyło, o, leciutko mnie wykończył ten ostatni Fiat. Tempo, tempo było takie narzucone, że no już wszystkiego miałem dość. Dobra. Ten teścik Predatora Master Bonda po pierwszym sezonie grzewczym na pewno, na pewno Wam pokażę, jak to wygląda. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dzięki, pozdrawiam.